Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i kolejnej recenzji filtru, kremu z filtrem przeciwsłonecznym. Jeżeli jesteście tu na kanale po raz pierwszy, to witam, mam na imię Agnieszka, mam czterdzieści cztery lata. No i właśnie pasjonują mnie filtry przeciwsłoneczne, ale wcale nie dlatego, że taki jest teraz trend, dlatego że moje zainteresowania sięgają dużo, dużo wcześniej. Po prostu widzę świetną, świetne działanie filtrów przeciwsłonecznych na skórę. Wiem, że one spowalniają proces starzenia, spowalniają proces e, e, nadmiernych przebarwień, także jestem po prostu wielką fanką filtrów przeciwsłonecznych, testuję, opowiadam i filtry przeciwsłoneczne mają całą swoją playlistę u mnie na kanale, także jeżeli temat również jest dla Was ciekawy, to oczywiście zapraszam do zajrzenia na tą listę, playlistę. A dzisiaj mam dla Was recenzję kremu z filtrem, który, firmy, której odkryłam niedawno i którą jestem absolutnie zafascynowana, a my, mówię tutaj o firmie Niche Beauty Lab. To jest firma hiszpańska, ona wysyła na cały świat, w ogóle wysyłka jest za darmo na, na każde jedno zamówienie, także zupełny szok. I oni mają tam jak gdyby kilka gałęzi swoich kosmetyków, nie wiem jak to ładnie ubrać w słowa, takie firmy, firmy dzieci <laughs> w jednej firmie. I jednym z tych dzieci to jest właśnie firma ACNEMY. I jak się można domyślić, to są kosmetyki typowo skierowane przeciwko trądzikowi. I właśnie w tej serii ACNEMY jest filtr przeciwsłoneczny, który zdecydowałam się przetestować. I to jest Zitcontrol S P F pięćdziesiąt. Także opowiem Wam kilka słów o tym, co sam producent mówi o tym kremie, takie dane techniczne. Potem oczywiście będzie krótka prezentacja, no i podsumowanie, jak to zwykle w tego typu filmach u mnie na kanale bywa. Także jeżeli jesteście ciekawi tego konkretnie kosmetyku, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Słuchajcie, kremik, jak widzicie, to opakowanie kartonowe jest naprawdę duże. Kremik jest w takiej bardzo, bardzo zgrabnej tubce, z takim fajnym, y, cienkim dzióbkiem, z którego łatwo się dozu-, dozuje odpowiednią ilość kosmetyku. Y, mamy tutaj niestety tylko czterdzieści mililitrów, także no, jest to kosmetyk dosyć, dosyć mały. Y, ja o-, osobiście wolę, kiedy S P F-y przychodzą w opakowaniach większych niż pięćdziesiąt mililitrów. czterdzieści mililitrów to jest bardzo mało. No niemniej jednak y, tak wygląda opakowanie. Tutaj na samym kartoniku mamy dużo informacji, oczywiście, żeby używać tylko na dzień. I mamy tutaj podstawowe składniki, ale o tych składnikach to jeszcze za chwilę. Aha, póki pamiętam, cena tego kremu to jest osiemnaście euro. Natomiast na stronie Niche Beauty Lab bardzo często są różnego rodzaju promocje, tam warto się zapisać do newslettera i po prostu czekać na jakąś promocję, ofertę, nawet za zapisanie się do newslettera mamy jakiś tam procent off. Zresztą ja o firmie Niche Beauty Lab będę robić oddzielny film, po prostu na razie testuję ten krem z filtrem przeciwsłonecznym i o tym kremie postanowiłam opowiedzieć Wam najpierw i oddzielnie, tak jak to zwykle robię.
Tak jak mówiłam na początku, to jest yy, cała ACNEMY jest skierowane przeciwko trądzikowi, więc i sam krem z filtrem jest, można by powiedzieć, przeciwtrądzikowy. Dlaczego? Tutaj producent, jaki w ogóle producent nam daje obietnicę, co mówi o samym kosmetyku, że jest to hybryda mineralno-chemiczna, także mamy tutaj filtry i tak zwane chemiczne, i tak zwane mineralne. Ma super lekką konsystencję, jest formuła bezolejowa, niezapychająca, nie zostawiająca białego nalotu, no i właśnie przeciwtrądzikowa. Dlaczego jest przeciwtrądzikowa? Ano dlatego, że mamy tutaj zawartość cynku, niacinamidy, kwasu salicylowego oraz składnika, który nazywa się Quora noni. Słuchajcie, próbowałam znaleźć jakieś polskie tłumaczenie tego, w ogóle cokolwiek po polsku, ale nie udało mi się odnaleźć. Ale z tego, co rozumiem z opisu tego składnika, to jest to pewnego rodzaju probiotyk albo coś, co działa na zasadzie probiotyku, czyli reguluje taką ochronę, barierę skóry, naturalną barierę skóry, ale wydaje mi się, że to jest jakiś rodzaj probiotyku, ale nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, nie wiem dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o te składniki przeciwtrądzikowe, to najważniejszą, najważniejszymi tutaj jest właśnie ten cynk, niacinamida i kwas salicylowy. No i również to, że to jest właśnie formuła bezolejowa, myślę, że to też będzie dobra informacja dla wszystkich, którzy cierpią na trądzik i, i ogólnie na skórę taką bardziej przetłuszczającą się. Jeśli chodzi o same filtry zawarte w tym filtrze, <laughs> zawartość cukru w cukrze, to mamy tutaj tak: Octinoxate, Uvinul A plus, Octisalat, Uvinul T sto pięćdziesiąt, Tinosorb M i Titanium dioxide, czyli inaczej dwutlenek tytanu. Słuchajcie, Octinoxate i Octisalat to są raczej te, te filtry starego typu, natomiast one nie są drażniące, tak jak na przykład oktor, oktokrylen i awobenzon. Natomiast Uvinul, Tinosorb, jeden i drugi Uvinul to są już filtry nowego typu, także można by powiedzieć, że cała formulacja tego filtra jest dosyć nowoczesna i też stabilna, dlatego że i Tinosorb M, i Uvinul jeden i drugi to są filtry bardzo stabilne. Również Uvinul A plus to jest filtr, który daje pełne spektrum, czyli on też chroni przeciwko temu światłu niebieskiemu i tak dalej. No i oczywiście mamy titanium dioxide, czyli dwutlenek tytanu, który jest tym właśnie filtrem, jak to się potocznie mówi, mineralnym. Także producent ma rację, jest to taka hybryda chemiczno-mineralna. Oprócz tego ważna informacja, przynajmniej dla mnie, mam nadzieję, że dla Was też, to jest to, że filtr, że kosmetyk nie zawiera alkoholu, nie zawiera perfum. Jest absolutnie nieperfumowany. Natomiast nie znalazłam informacji, czy jest on wodoodporny. Patrząc na te filtry, to z tego co wiem, to Tinosorb M na pewno jest yy, yy, filtrem wodoodpornym, ale czy cała formuła jest wodoodporna? Niestety takiej informacji ani na opakowaniu, ani na stronie nie udało mi się znaleźć. Yy, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o te dane takie techniczne. Ja Was oczywiście teraz zapraszam na krótką demonstrację produktu, no i później na podsumowanie.
ACNEMY Zitcontrol. Krem zapakowany jest taką smukłą tubkę z takim bardzo, bardzo długim dzióbkiem, ale muszę powiedzieć, że to jest bardzo wygodne. Wyciska się tutaj tylko tyle produktu, ile rzeczywiście chcemy. No i produkt jest taki półpłynny. To nie jest mleczko, ale to jest taki bardzo, bardzo lekki, półpłynny krem. On ma zapach taki troszkę plastikowy. Zdecydowanie jest to perf- produkt nieperfumowany, ale nie jest oczywiście bezzapachowy. Pachnie po prostu jak takie składniki, no taki trochę plastikowy zapach. Jak widzicie, bardzo szybko się wchłania. Jest praktycznie niewidoczny, czy praktycznie jest w ogóle niewidoczny na twarzy. No i ta pierwsza warstwa bardzo szybko się wchłania. No i nakładam drugą. Nakładam też blisko oczu, tutaj na brwi i tutaj dosyć blisko oczu. Druga warstwa też się szybko wchłania, no ale oczywiście jest już troszeczkę bardziej tłusta. Ja dołożę jeszcze trochę, ale już <clears throat> powiedzmy tak tyle. <clears throat> W tej chwili on jest na skórze taki dosyć tłusty. Jest to takie przyjemne, nie wiem, otulające dla mnie uczucie. Natomiast wiem, że ta tłustość długo nie będzie trwała na skórze. Już właściwie jest rozprowadzona. Jeszcze sobie nałożę oczywiście na, na szyję i dekolt za chwilę. To, co jest na twarzy, mówię, jest w tej chwili trochę tłuste, ale oczywiście pokażę Wam, jak to będzie wyglądać za dwadzieścia minut. Wracam, słuchajcie, minęło pół godziny i muszę powiedzieć, że tak, buzia się dosyć mocno błyszczy, to na pewno widać, ale ten błysk jest taki, to nie jest tłuste, to nie jest w ogóle, nie jest to w ogóle takie ruszające się i tak jak mówię, nie jest to w ogóle w dotyku tłuste, to jest takie bardziej satynowe wykończenie daje, jakby mojej skóry, tylko że widzę taki połysk. Także wiem już z doświadczenia, że można to delikatnie zmatowić chusteczką i ten połysk zupełnie znika, ale na buzi to jest bardzo, bardzo komfortowe i oceniam ten krem jako lekki i taki właśnie szybko się wchłaniający. Pomimo tego rozświetlającego wykończenia, jaki daje, to on mimo wszystko jest komfortowy i właściwie to do wykonania makijażu teraz też nie potrzebuję nawet tego odciskać w chusteczkę, bo to wszystko jest już tak naprawdę wchłonięte.
No więc jeśli chodzi o samą formułę, to jest to raczej takie prawie że mleczko, lekka formuła, dosyć szybko się wchłaniająca, chociaż mimo tego, że tutaj producent mówi, że ona jest bezolejowa, to jednak mam wrażenie, że ona jest delikatnie tłusta na tej skórze. Niemniej jednak to się wszystko dosyć ładnie wchłania. Z tych wszystkich filtrów, które ostatnio testowałam, to zaliczyłabym go raczej do tych lżejszych. Nie jest on tak szybko wchłaniający się jak na przykład ta Nivea Luminous, ani też jak ta Nivea Pigment Control, taka w niebieskiej tubce, taka bardzo, bardzo tania, którą też bardzo Wam polecałam. Tamte formuły mam wrażenie, że są jednak trochę lżejsze i szybciej wchłaniające się, natomiast ta formuła moim zdaniem jest bardzo przyjazna, również szybko się wchłania, nie zostawia oczywiście białego nalotu i ta tłusta warstwa też jak gdyby jest no, szybko dosyć wchłanialna, nie, nie, nie wyświeca się twarz, potem o to mi chodzi. I czy ona jest niezapychająca, niekomedogenna, to tego potrafi, nie potrafię powiedzieć, dlatego że nie mam tego typu cery, więc no nie potrafię stwierdzić rzeczywiście. Natomiast działanie tego cynku, niacynamidy i kwasu salicylowego myślę, że na pewno jest tutaj kluczowe, jeśli wacie, właśnie macie skórę skłonną do zapychania się, może nie tyle nawet trądzikową, ale taką skłonną do zanieczyszczeń, yy, bardzo mocno przetłuszczającą się, więc na pewno ten kwas salicylowy i niacynamida tutaj będzie pomagać. Chociaż ja jakoś nie jestem wielkim zwolennikiem składników aktywnych, tego typu składników aktywnych w filtrach przeciwsłonecznych. Wydaje mi się, że jeżeli chcecie używać, chcecie zadziałać na przykład przeciwtrądzikowo, czy na jakiekolwiek inne bolączki skóry, to warto zainwestować w jakieś serum dedykowane danemu składnikowi aktywnemu, czy danemu problemowi skórnemu. Wolę, żeby moje filtry przeciwsłoneczne były raczej pozbawione takich ekstra składników aktywnych, dlatego że lubię je sobie sama dobierać według tego, z czym aktualnie się borykam, czy nie wiem, pory roku i tak dalej. Także jakoś mi tutaj te składniki aktywne nie przekonują, jeśli chodzi o ten filtr, chociaż oczywiście są na pewno bardzo dobrym dodatkiem, szczególnie jeżeli Wasza pielęgnacja jest bardzo minimalistyczna i na przykład filtr przeciwsłoneczny może jest tylko jednym, jedynym kosmetykiem, który nakładacie rano, może mam nadzieję, że nakładacie chociaż serum z witaminą C pod spód, to wówczas tak, na pewno fajnie, jeżeli te składniki aktywne są tutaj dodane, ale mówię, dla mnie to nie jest jakiś tam y, taryfa przetargowa, nie jest to dla mnie takie niezbędne, aczkolwiek mówię, jest na pewno y, miłym dodatkiem. Sama formuła moim zdaniem jest przyjazna, jest rzeczywiście lekka, czy ona się tak błyskawicznie wchłania, tego powiedzieć nie mogę, ale na pewno wchłania się szybko, nie czuję, żeby ta skóra była obciążona, zapchana, jakaś tam wyświecająca się w ciągu dnia, także wydaje mi się, że ta formuła jest przyjazna i myślę, że będzie ona przyjazna również dla tych, którzy mają tą cerę właśnie bardziej przetłuszczającą się, bardziej problematyczną.
Na pewno bardzo mi się podoba to, że nie ma alkoholu i perfum, bo to są dla mnie, no, że tak powiem, kluczowe informacje. Natomiast nie podoba mi się to, że jest to tak małe opakowanie, tylko czterdzieści mililitrów, dlatego że ja to traktuję jako krem z filtrem, a nie jako taki codzienny nawilżacz do skóry. Także ja tego nakładam sporo, więc taka tubka wystarczy mi praktycznie, gdybym używała tego codziennie, to prawdopodobnie nie wystarczy mi nawet na miesiąc. Także biorąc pod uwagę cena osiemnaście euro, może to nie jest jakaś y, cena z kosmosu, ale biorąc pod uwagę małe opakowanie, to mimo wszystko uważam, że to nie jest kosmetyk najtańszy. Słuchajcie, czy ja ten kosmetyk polecam? Jak najbardziej tak. Szczególnie jeżeli szukacie czegoś właśnie dla cer problematycznych, może szukacie czegoś dla swoich nastoletnich dzieci. <laughs> Myślę, że to by był dobry wybór, nawet gdyby to był jedyny kosmetyk, który rano nakładają. Myślę, że jest to na pewno kosmetyk wart wypróbowania. Natomiast mówię, ja jeśli się zdecyduję kupić kolejne opakowanie, to na pewno będę czekać na jakąś tam promocję, super ofertę i bardzo możliwe, że zakupię kolejne opakowanie, bo mówię, bardzo mi się przyjemnie tego używa. Cieszę się, że w ogóle firma ma w swojej ofercie S P F, dlatego że to świadczy tylko o tym, że firma jest profesjonalna, że ma jakieś tam nakłady finansowe na badania, no bo filtry S P F to są kosmetyki w ogóle z filtrami S P F to są kosmetyki, które muszą być szeroko przebadane i wiem, że te badania są stosunkowo drogie, więc jeżeli firmę, że tak powiem, stać na tego typu badania, to oznacza, że jest to firma z dużym potencjałem i myślę, że godna zaufania. Nie wiem, może to jest błędny tok myślenia, ale mi się tak po prostu wydaje. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o recenzję tego kosmetyku. Ja, tak jak mówię, będę jeszcze przygotowywać film ogólnie o Niche Beauty Lab, bo firma mnie bardzo ciekawi i już w tej chwili testuję kilka kosmetyków, także myślę, że w najbliższej przyszłości taki film przygotuję. Natomiast ten krem, mówię, polecam, można sobie zakupić, wysyłka nic nie kosztuje, można zakupić jeden kosmetyk i, i wypróbować, bo wydaje mi się, że naprawdę formuła jest bardzo, bardzo fajna. Mam nadzieję, że film był dla Was pomocny. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam, że w opisie jest cała tabelka do pobrania z opisem składników, jeśli chodzi o kremy z filtrem przeciwsłonecznym, jak również takie zestawienie tych wszystkich albo prawie wszystkich kremów z filtrem przeciwsłonecznym, które używałam, łącznie z tym, jakie mają filtry zawarte, czy są, czy mają alkohol, czy nie, czy są wodoodporne, czy nie, i taką krótką informacją o odnośnie formuły, czy polecam, czy nie polecam. Także jeżeli szukacie jakiegoś kosmetyku dla siebie, to warto do tej tabelki zajrzeć i może będziecie się chcieli zasugerować jakimiś tam moimi podpowiedziami. Tabelka jest zupełnie za darmo do pobrania. Jedyne, o co proszę, to po prostu o pozostawienie komentarza i o łapkę w górę, żeby oczywiście wspierać kanał. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!